Idzie.
Daj mi kostkę.
<laughs> Nagrywaj. Czekaj, trzeba ci pomieszać. Dobra. Jakim chcesz kolorem do góry?
Boże, to dawno nie układałem. Daj mi to tu.
Masz biały i zielony z przodu.
Biały i zielony z przodu tu jest, tak?
<laughs> Biały u góry.
No.
Yy, na, pod lewym kciukiem masz zielony, zielone, nie biały. Musisz krzyża zrobić, nie?
Tu mam zielony, biały.
Nie. Tutaj na...
Tu.
No, no, no.
Tu jest biały.
Nie, z drugiej strony.
Tu jest biały, tak?
Ja. Nie, w drugą stronę.
Tu mam biały?
No.
Aha, dobra, no.
Teraz. Chyba że obrócić sobie to. No dobra.
No.
Teraz zrób...
No bo nie.
Nie, zrób, bo było lepiej. Zrób U prim.
Po co?
Żeby wsadzić krawędź. I zrób dwa R. Teraz zrób B. Z drugiej strony. <laughs>
To jest B prim.
To dobra. I zrób L prim. Zrób teraz U. L prim. B. Nie, B. <laughs> I L. O, i masz kloca. No. I teraz...
No.
Nie wiem. Białe.
Hmm?
Pod lewym kciukiem masz źle złączony slot.
Tu?
Nie, z drugim, pod lewym, nie?
Tu, tak.
No, nie, no, do góry.
Do góry. Dobra, to tu jest biały.
Niebieski.
Tu jest niebieski. Tu.
Biały.
Okej. Tu.
Pomarańczowy.
Okej, tu.
Pomarańczowy.
Okej. Jest?
No, nice.
Dobra.
Musisz go wsadzić do tyłu na prawym.
Do tyłu. Tu.
Nie, na prawym, no.
Tu.
To...
Siad?
Nie, <laughs> ale siadł inny.
No to...
<laughs>
Czemu ja mam zakrytej gęby?
Nie wiem. Tak się zakryjesz. Zrób uprim. Uprim, no. I masz złączony pod lewym kciukiem slot. Do góry idzie, a musisz go wsadzić pod prawy.
Tutaj jest, tak?
No, u góry jest białe.
I mam go wsadzić tu.
No.
Tak?
Co, daj jeszcze raz R. Prim. R prim. I F prim. I teraz R. Dobra, teraz siedzi.
Tak.
Nie! Teraz siedzi.
A. Ale lamie. <clears throat> Ciepło mi jest tym.
Co ty żeś tu powiedział? Pokaż tylko spód kostki. Aha, bo to jest... Dobra. Mm.
Które... Mam tego slota.
Tak.
I tego.
Nie, i, i poprzekąt, no.
I tego. Okej.
Z tyłu pod środ- serdecznym masz narożnik.
Tu, tak.
No.
Gdzie jest biały?
A biały jest na dole, chyba.
Mhm.
Czekaj. Nie. Biały jest z prawej.
Mhm.
A tu na środku po lewej masz krawędź.
Tu.
Na lewej.
Tu.
No. U góry zielony.
Tutaj jest biały.
Tak.
Mhm. A co się stanie, jak zrobię tak?
To, to masz ten.
Źle złożone.
Źle złożone, no. Na odwrót.
A tu jest jaki kolor?
Czerwony.
A tu?
Gdzie?
Tu.
Niebieski.
Okej, to zrobię na razie tak, tak, tak. Tu mam czerwony, tak?
Tak.
A tu mam czerwony.
Pomarańczowy.
Aha, czyli tak. Tu mam jaki?
Zielony.
Okej, tak.
No.
Tak.
To no, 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 no.
Tak.
Tak.
Tak, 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 tak.
Tak, tak.
Ok.
To teraz rób U prim. Nie, U, sorry, U.
No.
I masz znowu to samo. Musisz, masz.
Gdzie to jest? Tu?
Nie, w sensie musisz zrobić to taką sytuację, że to dajesz do tyłu i łączysz. Na pomarańczowym masz krawędź, a biały u góry.
Dobra, to gdzie nie mam slota, powiedz mi, tak mi będzie prościej.
Pod lewym.
Tu, tu nie mam slota.
No.
I, i tu jest, tu jest biały, tak?
Nie.
Tu?
Biały jest u góry.
Tu jest biały.
Nie, z tyłu u góry. Po, po prawej.
Tu?
No, nie, u góry jest biały, nie?
Tu.
No.
Okej. A gdzie krawędź do tego?
Tu po lewej, na środku.
Tu? Tu.
No.
Aha, czyli tak.
Nie. Wystarczy zrobić teraz L prim, no.
Tak. Tak.
Tak. I teraz masz W. To, to sobie zrób to na dziewiątą.
Tak?
No. Nauczyłeś się W?
Nie. Teraz mam dwie kropki.
No, ale po drugiej stronie.
Tu.
Nie. W sensie tak naprzeciw siebie są.
Mhm. A gdzie tu?
Nie, na lewej.
Tu.
Na lewej.
No. I teraz masz... Co masz? Czekaj.
Tylko nie G. <laughs>
Jak obrócisz o U, U prim, <laughs> to masz tą E.
Tak? O Boże.
Siedzi.
No to że.